Uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego i oczekujemy jakiegoś słowa. Nie wiem, jakiego słowa potrzebujecie. Jakie słowo dzisiaj jest potrzebne dla waszego życia? Oczekujecie, że Chrystus ma wam coś do powiedzenia dzisiaj? Wniebowstąpienie głosi taką jedną poważną rzecz, że Chrystus wstąpił do nieba i zasiadł po prawicy Ojca. I Ojciec dał mu moc, dał mu władzę nad każdą sytuacją człowieka. I to jest to słowo, które dzisiaj w tej uroczystości przychodzi z ogromną nadzieją dla nas, że w jakiejkolwiek sytuacji dzisiaj się znajdujemy, jakiegoś udręczenia, utrapienia, depresji, rozczarowania, zmagań, buntów, to jest ktoś, kto ma nad tym wszystkim władzę. I dzisiaj ten ktoś stoi pomiędzy nami i mówi: jestem dla ciebie. I dzisiaj będzie mówił: moje ciało wydane, bierz i jedz. List do Hebrajczyków mówił, że Chrystus wszedł i otworzył pewną drogę dla nas. Wszedł przez zasłonę do miejsca najświętszego. Jak wiecie, w świątyni jerozolimskiej to miejsce najświętsze było zakryte, zasłonięte taką zasłoną, grubą zasłoną. I przez tą zasłonę mógł przejść tylko raz w roku najwyższy kapłan. W czasie śmierci Chrystusa ta zasłona się rozdarła. List do Hebrajczyków mówi, że my mamy przez Jego ciało, rozdarte ciało Chrystusa, dostęp do Ojca. W czasie Eucharystii jest taki moment, kiedy się ukazuje to połamane ciało. Dzisiaj się to wydarza. Dzisiaj ta zasłona może zostać zerwana. Jaka zasłona? Wczorajsza Ewangelia nas trochę przygotowywała do tej dzisiejszej uroczystości, bo Chrystus mówił wczoraj: proście w moje imię o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. I nie mówię, że ja się będę wstawiał do Ojca, bo Ojciec sam was kocha. Wiecie, to jest ta rozdarta zasłona. To jest coś, co Chrystus chce nam dać. Chce rozerwać tą zasłonę, która zakrywa nasze oczy, że nie rozumiemy naszego życia. Stąd te wszystkie nerwice, depresje, zniechęcenia, rozczarowania, bunty, pretensje, które mamy do siebie nawzajem, do Pana Boga. To, że ten głos Ojca nie rozlega się w naszych sercach, to, że kocham Ciebie, jesteś źrenicą mego oka.
To doświadczenie, że Bóg mnie kocha, że moje życie jest w rękach Ojca. Ta zasłona, która ciągle, nie wiem, może nie, oby nie. Ale jeżeli dzisiaj widzimy, że to jest raczej bardziej prawdą niż to, że ta zasłona została zerwana, że razem z Chrystusem przeszliśmy do tej bliskości z Ojcem, to dzisiaj w tej uroczystości jest dobra nowina, że Chrystus ma władzę nad każdą sytuacją i mówi: czekaj, dam ci mojego ducha, dam ci Ducha Świętego, który cię doprowadzi do całej prawdy. Jaka jest prawda? Że Bóg kocha ciebie, że Bogu zależy na tobie, że nigdy się tobą nie zniechęcił, chociaż ty wiele razy się zniechęciłeś Bogiem. Nieprawda? Ja wiele razy, wiele razy. I chociaż my wiele razy mieliśmy pretensje do Boga, On nigdy do nas pretensji nie ma. Chrystus powiedział, kto widzi mnie, widzi Ojca. I w momencie odrzucenia, tak jak i my wiele razy odrzucamy Chrystusa, mówimy tak, nie. Przebacz, nie, nie przebaczę już więcej, nie mogę sobie dać wejść na głowę. Chrystus mówi, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Nie ma do nas pretensji, bo wie, z czego jesteśmy stworzeni. Wie, że jesteśmy krusi, że jesteśmy słabi. To jest słowo dobrej nowiny dzisiaj. Dzisiaj możemy dostać dostęp do Ojca poprzez to połamane ciało Chrystusa, które złoży się w naszych dłoniach. Chrystus mówi, bierz, jedz, aby Jego życie było w nas. W niedzielę, kiedy modlimy się modlitwę eucharystyczną, słuchajcie dzisiaj dobrze. Będziemy mówić, zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i razem z całym Kościołem świętujemy ten pierwszy dzień tygodnia, w którym Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Dzisiaj te dwa wydarzenia. Zmartwychwstanie Chrystusa. To, co mówi dzisiaj wstęp do dziejów apostolskich, który napisał święty Łukasz. Który mówił, że Chrystus wielokrotnie się ukazywał. Dzisiaj się będzie jeszcze raz ukazywał, ukaże się nam po swoim zmartwychwstaniu. I może dzisiaj jesteśmy jak Tomasz Apostoł i będziemy mogli naprawdę włożyć palec w rękę, w rany Chrystusa. Mało tego, Chrystus sam się wyda w nasze ręce dzisiaj, żeby nas przekonać o swojej miłości do nas. Ale nie tylko to, ale dzisiaj w tym ciele Chrystusa, które będzie złożone w naszych dłoniach, w tym ciele będzie Duch Boga Wszechmogącego, który pragnie nas ogarnąć.
Ale są pewne przeszkody, wiecie. Ja dzisiaj tak, kiedy słucham tego słowa, widzę takie dwie przeszkody. Pierwsza przeszkoda jest taka, to znaczy z naszej strony, dla Boga te przeszkody nie istnieją, ale z naszej strony jest ta przeszkoda, żeby wejść w to doświadczenie spotkania z Chrystusem, otworzyć się na Ducha Świętego, który ma moc ogarnąć nas, przeprowadzić nas, żebyśmy przestali żyć dla siebie, zaczęli żyć inaczej. Ta przeszkoda jest taka, że my takiego oczekiwania nie mamy. Przychodzimy na taką Eucharystię i nie mamy oczekiwań. Znaczy, mamy oczekiwania skrojone na naszą miarę. Chrystus mówi, masz moje ciało, masz Ducha Świętego, żebyś mógł żyć, żebyś mógł doświadczać, że Bóg cię kocha, że jest twoim Ojcem, żebyś się nie bał tego umierania, kochając twoją żonę taką, jaka jest, znerwicowana, z jej lękami i obawami. Żebyś mogła kochać tego męża, który nie myśli o tym, że jest dzisiaj, tylko mówi za 25 lat, za 25 lat umrzesz. Nie będzie ciebie. Co tam za 25 lat? Dzisiaj mamy. Mamy nasze skrojone oczekiwania na nasze potrzeby. Że na tą obietnicę Chrystusa, który dzisiaj będzie przychodził, będzie nam dawał siebie, będzie nam dawał swojego Ducha Świętego. My mamy, Panie, ale ja nie chcę Twego Ducha, ja chcę, żeby mi nie strzykało w kościach. Tak, mnie bolą kolana, nie mogę chodzić. Załatw mi to, zmień to, zmień tamto, daj mi lepszą pracę, żeby moje dzieci się nie buntowały. To mi załatw. Po co mi Duch Święty dzisiaj? Jak umrę, to wtedy sobie możesz mówić o życiu wiecznym. Dzisiaj ja potrzebuję życia doczesnego, wygodnego, spokojnego, żeby mi nikt nad uchem nie gadał non-stop, jak moja żona, non-stop. Jak wchodzę, to jak radio. Wchodzę przez drzwi i już gada. Wychodzę, to jeszcze słyszę, że gada. Idę do ubikacji, a ona gada przez drzwi, tak jakbym słyszał, co tam ona mówi. A potem mówi, w ogóle mnie nie słuchasz. Że pierwszy problem jest taki, że Duch Święty nie może wkroczyć w nas, bo nie oczekujemy Go, nie chcemy Go. Dzisiaj to słowo mówi odwagi. Odwagi. Miej większe pragnienia niż tylko te 5 minut, które mamy tutaj na ziemi. Mamy 5 minut. Nawet jeżeli żyjesz 90 lat, to jest 5 minut. Im starsi jesteśmy, zaczynasz wspominać pewne rzeczy, może nawet rozmawiać z najbliższymi, a najlepiej z dziećmi, jak się rozmawia. Mamo, ale kiedy to było? To mówi, no wczoraj było. A potem liczysz dokładnie lata, mówi, o ja, 30 lat temu. Im starsi jesteśmy, to te 30-40 lat wydaje się wczoraj.
Życie jest krótkie. Bóg nie stworzył nas dla tego krótkiego życia. Bóg stworzył nas do wieczności i pragnie, żebyśmy żyli w wieczności teraz. Żeby nasz czas był otwarty, żeby nasze życie było świętowaniem. A druga przeszkoda, która jest, wiecie, to jest to, że kiedy Duch Święty przyjdzie i doprowadzi nas do całej prawdy, to będziemy świadkami przebaczenia grzechów. Gdzie znaczy być świadkiem przebaczenia grzechów? Ja myślę, że to jest jedna z takich rzeczy, której też się boimy. To znaczy, że będziemy zaproszeni, żeby być świadkiem tego w naszym życiu, że można wziąć grzechy drugiego na siebie, że można nosić grzechy drugiego na sobie, dać się zranić, dać sobie przebić serce, kochając drugiego i mówiąc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Żeby ten drugi człowiek nie poprzez słowa, ale poprzez życie nasze zobaczył, że jest przebaczenie grzechów. Bo jak świat ma to widzieć? I myślę, że to jest jedna z też taka druga przeszkoda, którą dzisiaj widzę przed przyjęciem Ducha Świętego. Znaczy, ile razy mówimy: przebaczyłem, ale nie zapomniałem. Ale miłość nie pamięta złego. I kiedy Duch przychodzi, Duch Święty, który jest Duchem Boga Wszechmogącego, Boga, który jest miłością, sprawia, że nie pamiętamy złego. Że mamy to ogromne pragnienie, żeby to przebaczenie Boga, którego sami doświadczyliśmy, mogło być głoszone po krańce ziemi. Nie tylko w małżeństwie, w naszej rodzinie, ale także na miejscu pracy, także wobec ludzi, którzy są w sklepie, kiedy kupujemy cokolwiek i może robią jakieś uwagi złośliwe. Zapraszam was do tego, żebyście spróbowali spojrzeć dzisiaj. Rzeczywiście te przeszkody są. Czy mam większe pragnienie niż tylko to moje życie, te 5 minut dzisiaj, żeby nie chorować, żeby mnie zęby nie bolały, żeby dzisiaj teściowa nie przyszła na obiad, nie wiem co jeszcze. Biedne teściowe, przepraszam was. Albo żeby mnie dzieci odwiedziły. Mamy większe pragnienie. Oby Pan Bóg dzisiaj dał nam tego Ducha Świętego. Jest powiedziane, święty Paweł mówi, że Bóg jest początkiem chcenia i działania. Oby dzisiaj ta uroczystość przyszła z tym pragnieniem pragnienia. Żebyśmy chcieli, nie zadowalali się naszym życiem takie, jakie ono jest, ale żebyśmy pragnęli przejść przez tą zasłonę ciała Chrystusa i mieli życie wieczne.